Dzień dobry, Dzień Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj chciałem Was zaprosić na odcinek Sadzenie czosnku za trudne. Ale dla kogo? Czy aby na pewno? Ale również dlaczego warto sadzić czosnek jesienią, odmiany ozimej. I kiedy go sadzić? Jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do tego odcinka. Już prawie połowa listopada 2022 roku. Te ciepłe dni pomału się nam kończą, bo ten rok jest naprawdę bardzo słoneczny i bardzo ciepły, przynajmniej na Górnym Śląsku. I zastanawiamy się, kiedy sadzić czosnek. Termin sadzenia czosnku jest uzależniony od warunków pogodowych, ale najwcześniej można go, jeśli chcecie sadzić jesienią, posadzić pod koniec października, aż do praktycznie grudnia, do czasu, kiedy nam ziemia nie zmarznie, kiedy mamy takie możliwości. Ja wolę sadzić trochę później niż za wcześnie, żeby mi nie zaczął wschodzić. Ja wolę, żeby on był przez całą zimę pod ziemią schowany, żeby części zielonych u góry nie było. Tak mi czosnek wychodzi co roku, więc tak praktykuję i tak Wam teraz opowiadam. Ale czy posadzicie czosnek wcześniej, czy posadziliście już, czy później. Można też czosnek posadzić wiosną, wczesną wiosną, jak tylko ziemia odmarznie, ale mogą być trochę mniejsze szanse na uzyskanie tych główek większych niż z tej odmiany, z tego czasu sadzenia jesiennego. Do sadzenia czosnku wykorzystujemy kilka odmian. Ja używam odmianę jesienną, czy tak tą ozimą, Harnaś, ale są też odmiany wiosenne. Jeśli ktoś nie zdąży w tym roku posadzić czosnku, nie ma miejsca przygotowanego, to może kupić. Są dwie odmiany, Cyryl i Jarus, takie odmiany wiosenne. W ogóle tych odmian czosnku jest wiele, a charakteryzują się ilością ząbków w główce. To też możecie na to zwrócić uwagę. Czasami jest 4, czasami jest 8. No bo tych odmian jest sporo, nie tak dużo jak pomidorów, ale mimo wszystko jest ich. Więc zaraz Wam pokażę, jak to wszystko zrobić. W tamtym roku sadziłem 8 listopada i możecie zobaczyć też filmik, jak ten czosnek pięknie rósł, jakie były zbiory, właśnie sadzony z 8 listopada. Przygotowałem sobie oczywiście otwory w odległości około 15 na 15 cm. Tutaj mam 5 rzędów na głębokość około 8-10 cm. Taki czosnek się sadzi. Warto przed sadzeniem takich ząbków zamoczyć je troszeczkę w wodzie i obtoczyć w popiele drzewnym. To nam pozwoli odstraszać ewentualne gryzonie jakieś, które mogłyby się do tego czosnku nam dobrać. A szczególnie jest to ważne, kiedy sadzimy czosnek jesienią, bo ten okres, kiedy on jest w ziemi, jest bardzo długi.
Zobaczcie z bliska, jak tutaj czosnek wschodzi. Jest końcówka marca. Ja mam swoją tą plantacyjkę czosnku przykrytą zrębką. Tutaj już całkiem duży. Tutaj z kolei już jest gotowy do zbiorów. Liście zasychały minimum w 1/3 wysokości. No i zbiory. Główki piękne, ładne, zdrowe, jak widać. Potem przegląd, suszenie pierwsze, potem na strychu suszenie ostateczne, później przechowywanie po to, by móc znów sadzić z własnych ząbków. Warto też posadzić czosnek w różnych miejscach ogrodu, dlatego że trochę się ziemia nam różni. Różne są warunki w różnych częściach naszego warzywnika czy ogrodu i zobaczcie, w której części, w której ziemi, w którym miejscu rośnie Wam lepiej, bo czasami piszecie mi w komentarzach, że Wam czosnek nie wychodzi. Myślę, że to wszystko w tym odcinku. Piszcie w komentarzach, czy posadziliście czosnek, czy jeszcze nie, czy może dopiero zamierzacie. Jakie macie sukcesy, czy ewentualne porażki. Wszystkiego dobrego, do usłyszenia, do zobaczenia.